wszyscy podobne znaki, Krzysiek i Piotrek mamy podobne znaki, sufiksy zostały takie, jak mamy w Polsce, takie udało się załatwić. Więc jeszcze tylko musimy, już wczoraj chłopaki widzieli licencje, są wypisane i myślę, że jutro lub pojutrze będziemy je odbierać. Może uda nam się zrobić, że osobiście, że prezes komunikacji tutejszej po prostu nam je da, może jakieś zdjęcia zrobimy, może będzie taka możliwość. A więc po prostu, no, będziemy mieli nowy znak. To tak na marginesie. I proszę do Ciebie, Bartek, mikrofon, SQ4CCY, SQ4CCR.
Okej, ale to są znaki skąd mówisz, bo nie zrozumiałem, skąd to są te znaki. Ten prefiks J, to skąd to jest?
Prefiks będzie pochodził z Karaibów, jesteśmy na Karaibach, w państwie Dominika, jednocześnie to jest wyspa Dominika. I tutaj mamy po prostu, złożyliśmy papiery, zapłaciliśmy, no i chyba w środę mają być, czyli jutro, prawdopodobnie do odebrania te licencje. Podobno już są wypisane, bo wczoraj chłopaki widzieli właśnie moją licencję, a więc no po prostu w ten sposób to jest, nie? Wczoraj byliśmy też u krótkofalowca tutaj lokalnego na piwie, a więc sobie porozmawialiśmy, mamy oczywiście zdjęcia porobione, tam no podobnym sprzętem dosyć dysponuje tutaj Bojaga i kilowacik. Bardzo fajnie i sympatycznie, mamy też oczywiście jakiś materiał, będzie na pewno tutaj gdzieś tam zrobiony i w każdym razie to tak na szybko i na gorąco, proszę. 4 CCI.
Kurde, to nieźle. To chętnie materiał obejrzę. Będę tam pilotował tą stronę, aż zobaczę, jak się pojawi, to chętnie obejrzę. No twoje materiały to już w sumie słyną z tego, że są ciekawe. No tu się jeszcze odzywał FXY chyba. Się pytał, czy jestem CUC, to chyba nie odebrał, że szukałeś CUC albo kogokolwiek. No jeżeli jest, to proszę, może jeszcze FXY ktoś z tobą zrobi krótkie QSO. SQ4FXY, grupa SQ4CCY przez P.
No witam, witam, to SQ4FXY przez P, ale nie będę się rozgadywał, jestem w pracy, to akurat teraz nie za bardzo mogę, ale pozdrawiam. Ciekawy jestem, jaka tam temperatura.
No powiem tak, dzisiaj jest chyba najchłodniejszy dzień z tych dni, odkąd tu jesteśmy, ale generalnie i tak jest bardzo ciepło, myślę, że jest 20 stopni albo lepiej. Wczoraj było 35, no i tak gdzieś około 30-35 zazwyczaj jest. Dzisiaj po prostu nie ma słońca, bo chmury są, troszeczkę lekko siąpi też deszczyk, nie? No ale generalnie jest fajnie. Ja proponuję tutaj, bo ja jestem praktycznie cały czas też na nasłuchu na przemienniku lokalnym, I on jest echolink na nim. Tylko że jest tak, że my nie możemy tego echolinka, nie możemy tego przemiennika skrosować z Olsztynem, dlatego że tutaj coś nie działa ADTMS. Jedynie ktoś może to zrobić z innej lokalizacji lub z komputera pod swoim znakiem. Więc, ale generalnie przemiennik działa, bardzo dobrze działa i funkcjonuje, bo jest kilometr nad poziomem morza i praktycznie ja z VX1, VX2 z 100 miliwatami naprawdę bardzo ładnie sobie chodzę, nie? Na Echolinku wchodzić na Dominikę, to jest jedyny przemiennik, ale tam jest zakład. No my nie mamy takiej możliwości niestety. To tak na szybko. To jest Misiek do ciebie na finał mikrofon. Tam dolatuje to.